Nie zamierzam płacić za ciążę mojej byłej. Moja była dziewczyna wydała czterdzieści tysięcy złotych na ciążę i rzeczy związane z macierzyństwem, ale kilka tygodni przed tym, jak dowiedziała się, że jest w ciąży, zerwaliśmy, bo mnie zdradziła. Po rozstaniu zamieszkała ze swoim nowym chłopakiem. Później skontaktowała się ze mną i oznajmiła, że spodziewa się dziecka i jest pewna, że to moje, ponieważ podczas zdrady używała zabezpieczenia. Straciłem ojca jako dziecko, a moja rodzina długo zmagała się z problemami finansowymi, więc nie chciałem, by moje ewentualne dziecko przeżywało to samo. Powiedziałem jej, że jeśli po narodzinach testy D N A potwierdzą moje ojcostwo, wezmę odpowiedzialność za dziecko, ale do tego czasu ma mi dać spokój. Mimo to postanowiła wynająć położną i doulę. Obie usługi bardzo kosztowne oraz zdecydowała się na poród domowy. Dwa tygodnie temu przesłała mi rachunki na łączną sumę czterdziestu tysięcy złotych i zażądała pieniędzy na opłacenie specjalistów. Powtórzyłem, że poczekam na wyniki testów D N A. Niestety, jak się okazało, dziecko nie było moje. Mimo to usłyszałem, że jeśli nie zapłacę tej sumy, życie dziecka będzie zrujnowane.